Uwaga, teraz wszystkie panie piszczą, wszyscy panowie gwiżdżą, bo oto pierwszy amant y, polskiej rozrywki, Zbigniew Wodecki w Siedlcach. Panie...
Pierwszy, ostatni chyba.
<laughs> Nie, panie Zbyszku, nie ostatni, nie ostatni, zdecydowanie pierwszy.
Dobra, witam, cześć. No.
Panie Zbyszku, a tak zupełnie odpowiadając z poczuciem humoru, co by pan chciał jeszcze mieć napisane na swoim nagrobku? Multiinstrumentalista, piosenkarz, skrzypek. Co jeszcze? Kochał pszczoły, płacił abonament radiowo-telewizyjny?
A, co jeszcze?
Tak.
Chciałbym, że w mar- w mar- zmartwychwstanie za siedem lat. <laughs> W Krakowie również, kochani. Jego życie się może potoczy tak samo, jak się toczyło, z lekkimi poprawkami. O dużo nie proszę, ale ja mam nadzieję, że wiara w reinkarnację nie zmienia faktu, że jednak jestem katolikiem. No, może to się jakoś gdzieś musi połączyć tam. No, bo, bo jeśli odchodzi o napis na... Mój tata zawsze mówił, tu leży, tu leży trębacz, Boże mu przebacz.
Na nagrobku, na nagrobku.
No.
<laughs> Świetne. Panie Zbyszku, Irena Santro ostatnio opowiadała mi o swoich dwóch wielbicielach. Jeden wielbiciel chciał się z panią Ireną ożenić, drugi wielbiciel chciał panią Irenę zabić.
O, to nie wiedziałem, tak?
O, dokładnie tak. I ja jestem ciekaw, yy, czy pan pamięta swoją taką najbardziej szaloną wielbicielkę? Szalona wielbicielka pana Zbyszka Wodeckiego.
Nie, no to są wszystko są aktualne sprawy. No ja mam Bogu dziękować i wielbiciela, i wielbicielkę, i wielbicielkę, i wielbiciela. I są ludzie, którzy lubią moje piosenki i nawet ich nie brzydzi moja fryzura, ani, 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 ani właśnie głównie fryzura, bo to było taki kolec, o których wszystkich, że ja z tą plerezą sam jak się widzę sprzed lat na jakichś materiałach archiwalnych, to <laughs> nie mogę się oglądać, ale takie były czasy.
Lew salonowy to jest grzywa lwa.
No, ja nie jestem, to jest grzywa lwa, to jest raczej moja pięta achillesowa, jak piszę, mam. Achilles miał piętę na pięcie, a ja mam piętę na, na głowie. Achilles. <laughs> Kłopot z włosami. Wszyscy mnie pytają, jakby to włosy były jakieś dziwne, one są tak normalne jak każdy inny, ludzie kochani. No ale to widocznie coś trzeba. Może dzięki tym włosom tyle lat śpiewam, to ludzie pamiętają.
Panie Zbyszku, pan dzisiaj w Siedlcach, oprócz koncertu oczywiście mikołajkowego, promował swoją książkę. Czy w niej jest jakiś akcent, akcent siedlecki?
Jest. Oczywiście, że jest, akcent siedlecki.
O! <laughs> Opowiedzmy o tym akcencie.
Ja byłem w Siedlcach bardzo dawno temu. Poznałem rodzinę mojego przyjaciela, fantastycznych ludzi, którzy opiekowali się dziećmi tutaj od, od, od przedszkole, tak?
W domu dziecka pracowali.
W domu dziecka pracowali, tak, urocze,
W domu dziecka pracowali.
Włodzimierz Patorski, przyjaciel Zbigniewa Wodeckiego.
fantastyczni ludzie. Miedzi, miedzi. To już stań tu za nami w Łodzi, gdzie państwo tak widzą, że jakbyś był taki cichociemny kawał chłopa, nie postoje ma siły, to jest mój, mój przyjaciel tutaj w Siedlcach.
Jesteśmy wszyscy już w tej chwili, tak, tak, tak.
Ja poznałem go wtedy, mamy zdjęcia, wspólne lata mijają, a my cały czas jesteśmy w kontakcie rzadkim, prawda, bo już rzadkim, bo mamy to na telefonie, ale jak są jakieś...
Tak rzadkim. Stałym.
Ale stało. To jest taki, jak się ma każdego pewnego człowieka, który w latach, bo to jak człowiekowi popyla, to żaden problem mieć przyjaciół.
Ale stałym.
Trzeba mieć problem przyjaciół, jak człowiekowi nie popyla.
No i mnie tak znowu nie było, żeby mi tak nie popylało, ale, <laughs> ale wiem, że na Włodka zawsze, na Włodka zawsze mogę liczyć. Potem jestem dumny, bo ma, zajmuje się tym, czym ja bym się zajmował, gdybym się jeszcze raz urodził po tych siedmiu latach. I, i zajmuje się po prostu ogrodnictwem, ma firmę, która się nazywa. Jak się firma nazywa?
Firma się nazywa Izolda, tak jak jeden z pierwszych przebojów Zbigniewa Wodeckiego.
Izolda. Izolda, proszę pana. Tak, i proszę sobie wyobrazić, że to, o tą Izoldę ludzie się dopominają. Ona ma już czterdzieści lat, ta Izolda. I Izolda ma córka i firmę, i są zdrowe, i piękne, i, i wszystko. Dobre imię, dobre imię. Bardzo Państwu dziękuję.
Oczywiście.
Do widzenia.
Pan Zbigniew Wodecki był naszym gościem.
Było bardzo miło w Siedlcach. Do widzenia.
Serdecznie dziękuję, panie Zbyszku.
Dzięki. To było na żywo, mam nadzieję.
Serdecznie dziękuję, panie Włodku.
Dziękuję uprzejmie, dziękuję. To było na żywo.
To było na żywo.
Już, już.